Cześć, witam się z Wami po naprawdę bardzo długiej przerwie. W końcu mogę do Was wrócić. W końcu mniej więcej ustabilizowałam swoje sprawy, które w ostatnich miesiącach były jeszcze takie niedomknięte, które chciałam zrealizować do końca, dopiąć na ostatni guzik, także finalnie mogę się z Wami powitać po naprawdę długiej przerwie. Jak widać, sama się zmieniłam, ale też dużo u mnie się zmieniło. Nie będę teraz wszystkiego opowiadać, bo to zajęłoby mi naprawdę wiele czasu. Aczkolwiek jestem szczęśliwa z tego, że tu jestem, że w końcu się przemogłam po tych wielu miesiącach, nawet nie chcę wiedzieć ilu, w sensie, że do Was wróciłam. Będę mogła znowu opowiadać o swoich przebojach, o swoich przemyśleniach, o swoich innych rzeczach. <laughs> Także jestem, wróciłam. Przynoszę Wam też coś od siebie. Na pewno zamierzam wrócić do czytania. Zamierzam wprowadzić, jeszcze nie wiem czy sama, czy właśnie z inną osobą, pewną serię, której jeszcze nie widziałam na YouTubie. Także trzymajcie za mnie albo za nas kciuki. Jestem naprawdę podjarana tym, tym całym tematem. No i co krótko teraz montuję jeszcze, montuję. Ten film pewnie będzie miał kilka minut, ale w końcu się przemogłam i no tak jak mówię, będę wracać na YouTube'a. Także filmik z czerwca zaczęłam montować, ale myślę, że on dosłownie będzie miał kilka minut. Tak samo myślę z lipca. E, także powoli, we własnym tempie, ale wracam. Dlatego też się do Was odzywam. Jestem naprawdę podekscytowana, jak można zobaczyć u mnie. Także jeśli chodzi o takie personalne kwestie, no to pewnie będę je poruszać później. Teraz chciałam się z Wami przywitać. No i mam nadzieję, że dalej będę mile widziana. I zapraszam do oglądania filmu.
Jakby nie wiedzą takiego zjawiska strachu.